Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z Counter Strike'a na moim kanale. Ze mną jest dzisiaj Hogaty, Z P K,
Siema.
Dzień dobry.
Zielony i Jabolo.
Siema.
Siema, siema. No i gramy sobie dzisiaj na Overpassie. Jabol z nami jest na, na, na grze, na voice chacie growym, dlatego że ma zepsuty mikrofon na TeamSpeaku. Jedziemy sobie na mapie Overpass, na przykład szczurem pierwszą mapę i zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie tymi kanałami. Więc dawać chłopaki na pełnej, wyciągamy heady, pakę wam zostawiam. I łogień, jeden będzie tutaj?
Ja muszę sobie przypomnieć, jak się binduje w ogóle ten skok na drugi klawisz.
No jeden leży, dobra, nice, wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy już na pełnej. Drugi na daleko od po lewej. Plantuj to twardo, chłopie. Dobra, mamy, mamy czas. Leży?
Dobra, czekamy, czekamy.
No tam jest. Oj, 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 jeszcze ty dostajesz ode mnie niechcący. Na dziąsło. I został ostatni. Patrzcie na plecy, czy on nie wchodzi.
Na drzwiach jest.
No na drzwiach, no to dawać z nim. I mamy położonego, więc jedna runda dla nas. Zaczynamy dobrze ten mecz, zobaczymy jak skończymy. Bo początki często bywają dobre, końcówki nam tutaj nie wychodzą. Mac dziesięć, moi drodzy, do tego granat na wejściu i jedziemy na ekonomię. Gotowi na takie zagranie?
Tak jak pan Sylo powiedział.
<laughs> No i dobrze, ale se tramwaj pojechał.
Oczywiście, że tak.
Aż go zaobserwowałem, jak se pojechał. Dobra, ee, powtarzamy, powtarzamy to.
Tak jest.
A później będziemy się martwić, panowie. Uważajcie na jakieś palaki, bo mogą rzucić nam teraz już. Wjeżdżamy. Że nie zastakowali drugiego B S-a?
Plantuj, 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 fioletowy.
Idę.
Góra!
Góra jest. Obity coś.
Nie! Kosę chciałem mu wyciągnąć i mnie drugi zaczął strzelać. Na górze jest dwóch gości.
Jeden leży.
To dwóch ostatnich, czy a?
Tak, jeszcze jeden tam będzie. Zacząłem się bawić kosą. Zeskoczył. Dobra, nice. Zacząłem się bawić kosą i mnie gość wyciągnął, no. Najgorzej, najgorzej teraz. Chciałem takiego kozaka zagrać, żeby wiesz, w pierwszej rundzie mu tam pa! No nie wyszło, bo miał drugiego ziomka, który obserwował te plecy.
No, dziadzio nie podołał zrobić cwaniaka na przeciwnikach.
Nie dał rady, no, emeryt. Emeryt. Dobra, teraz trzeba zagrać coś innego już. Trzeba, trzeba kliknąć jakiś tutaj wariatów z od balonika, coś takiego, zrobić jakimiś kiblami, wjechać. A, i, i wiesz, coś tutaj poświrować. <laughs> Są smoki na midzie? Jest flash na midzie? To jest jakiś... O, to jakiś one way był grany. No trzydzieści trzy H P mam.
<laughs> To balon czy głowa? Jak ja gram teraz C S a.
No na kiblach, na kiblach, na kiblach dwóch gości.
Leży jeden.
Tam jest jeszcze jeden.
Jest zabity.
Scout na long.
Dobra.
Jeden do lewej.
Od longa, od longa i nie wiem czy w plecy. Ta, ty mnie zielony zabiłeś, dobra.
Też poleciał.
No.
W banku?
Widziałem, że ktoś tam był na plecach, a myślałem.
Bank jest, tak.
Tak, i na lewo, na lewo Piotrek od longa masz.
I schody.
No, tak, schody po lewej jeszcze.
I schody, schody. A niestety dostałem banie od swojego. Jak on się tam znalazł?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Czego się nikt nie spodziewał.
Bank, schody i nagle ty dostałeś od pleców.
Bo trzeci to był chyba jeszcze od lewej właśnie, stamtąd i on nas pozabijał. Ja dostałem chyba od tego też.
A, no to dobra, to, to, to jakieś takie info było dziwne.
Po prostu w tego na, sch- na schodach i na banku. Ja zabiłem na banku, ktoś zabił na schodach i został ten trzeci.
Dobra, próbujemy dalej podjeżdżać tutaj coś na te kanały. Nie um, nie umiem overpassa, nie znam miejscówek nawet za bardzo.
Poddymić.
Wiem, że jest tutaj gdzieś e, kanał, gdzieś jakiś syf, ale, ale co dalej to nie wiem.
Spoko, my też nie znamy.
Zielony, nie idź za łuku.
A, a, a.
Chłopca za W P się wpakował na nich. Jest jeden na balkonie.
Chodziło o bombę.
Leży. Drugi na kanałach będzie... Dwu, dwóch tu jeszcze jest. To jeszcze dwóch gości macie.
Okej.
Więc yy, na A może być też dwóch.
Ja mam smoka.
Tu jest cały czas jeden.
Hmm. Trzech grali w ogóle na tym B S-ie.
Ja nie wiem teraz. Osiem H P.
Gość ze scoutem tam jest. Jabol.
Uważaj, zielony.
Bombę.
Idę go raszować właśnie.
Dobra, zabiłem.
Nice, dobra. Cofnij się z tą paką na drugiego B S-a, przecież jak tam chłopaki przejmują coś. A dwóch było na tym. Dawać chłopaki, ogień, ogień.
I za jabolem do lewej może.
Jest gdzieś na B S-ie schowany za trakiem.
Oj.
Na prawo. Na prawo Pietrek od ciebie będziesz musiał wyciągać. O Jezusie, ale flash.
Tu był flash. Negev.
Gdzie on jest tym Megawem?
Za trakiem.
Oni pikną.
O kurczę, osiemdziesiąt sześć mu zabrałem.
Wow, ale żeś...
O, fajnie.
Nie spodziewałem się gościa. Wysprzęgli z Negewa.
Za autem masz jednego, a drugi nie wiem gdzie.
Kurde.
<clears throat> Dobra.
To był ten z autem.
W banku był drugi. A, dobra, więc co? No, no digielek jakiś ofensywny. A luz, ja wolę, ogólnie wolę tutaj C T strona niż Tero, powiem ci na tej mapie.
O, digielki ofensywne. No dobra, zagram sobie coś podobne.
Na Daście lubię grać Tero, ale ogólnie ja jestem tak, że strona C T jest dla mnie dużo fajniejsza.
Łatwiej się gra.
No po C T łatwiej jak nie umiemy grać, nie? Na, na tych mapach.
No, bo tam stoisz tylko i wyciągasz gości, co biegają.
Na fontannie Nate.
B S-ie. O Jezu, gra z tym Negevem, śmieć jeden, no. E, w B S-ie jest dalej tam schowany. Nogi mu połamie za to.
Uważaj, Jabol, tu gdzieś jest gość właśnie.
I nie giwerę wyciągnę lepszą.
A, plecy już masz.
Na balkonie.
Ale dałem.
Klacz or ban.
Okej.
Tak kiedyś się mówiło.
Już się mogę pożegnać?
No.
Laczorki.
O bana dostajesz. No i nie dostaniesz nowego Counter Strike, jak będziesz miał konto zbanowane.
Z Negewa L zabija kill.
Widzisz, było, było szaleć?
Nie lipa już.
Z P G już ma.
Negev mocny.
Ty... Masz Z P tego Countera nowego?
Tak. Nie wiem jakim cudem, ale mam.
Tak?
Masz?
Tak.
Ej, daj mi dostęp, ja sobie nagram odcinki z tego.
Pożycz konto. <laughs>
Daj mi dostęp, ja sobie nagram go.
A, tak wyzywałeś, tak wyzywałeś.
A no.
Wyzywałem mocno, ale w Countera
Teraz nogi,
No to.
bym zagrał.
nóżki całuj, nóżki całuj dla Z P G.
Za, w, nawet w dupę ucałuję, chłopie, w tym momencie, jak mi dasz dostęp.
Nie można ogarnąć w sumie.
Dobra, skina dostaniesz ode mnie za to.
Pala Monstera.
A, cokolwiek to znaczy. O, znajdował.
Ja.
Dobra, leży jeden. Na longu.
To ten, co znajdował.
No Boże, z tym Negevem. Na
Kurczę, nie
Dobra, wjeżdżamy
blisko jest
wszyscy
tutaj w B S A.
monster.
od jednej tej... Ojej.
Jak im wyjdziemy dobrze, to...
Tak, tak, bank, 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 trzeba sprawdzić, ja bankiem schodzę.
A, tutaj jest na tym z mida.
Dobra.
Gdzie, gdzie to było tu z mida?
Od kibli. To jest...
Od kibli.
I tam jest kiblu.
Tu dwóch jest w ogóle. Ale jaja. A jaja, czekaj. No nie, no pomóż ktoś, no!
Biegnę, biegnę.
Został ci tylko jabol.
Oni mi tu w trójkę tak mnie dojeżdżali z każdej strony. W dupę jeża, no. Jedziesz, jabol, jedziesz.
<laughs>
No i nie pykło, no.
Dobrze było.
Info roku zielony wygrywa dzisiaj nagrodę. <laughs>
Co, co on powiedział?
A tam gdzieś yy, od mida.
Gdzieś tam mnie zabił od mida.
<laughs> No.
Dobra, e, wjeżdżamy w kałacha i jedziemy dalej. Jedziemy tam z nimi. Mamy trzy trzy.
Ale będzie jazda zaraz.
Ty masz kałacha teraz.
<clears throat> Ta, mam kałacha.
Jako jedyny, Sylo, wiesz o tym.
Ale dam radę, dam radę. Ja piknę <laughs> śmiecia i zobaczymy.
Ciężko nie dać rady.
O Jezu.
Musimy zna- zacząć znowu razem bijać po prostu, może na jakieś miejscówy.
Śpi?
O, nice.
Besie, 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 besie gdzieś?
No i dawać, dawać, plant.
Schowałem. O!
Gdzieś tu jeszcze jeden gość jest.
Dostałem fajną zabawkę.
Negev to nie jest fajna zabawka.
A W P.
A, dobra.
Ale Negev też jest fajny.
W nowym kanterze, jak się rozbija smoki.
Dobra, czekamy.
Ja zabiłem jednego i w takim popłochu biegłem.
Nice.
Uuu, obity jest na wejściu.
Skąd?
Yy, C T. Może być do lewej teraz, nie wiem.
Lubię tak.
On już chyba cofnie się. Bo to już czasu nie ma, no.
Już nie ma co, no.
No na Feniksie gość jest jeszcze jeden.
Drzwi?
To jest super.
Jezu, Pietras. Dobra.
Chłopie, jak ja go nie widziałem po prostu.
Zreflektowałeś się. Niech ci będzie.
Myślisz, że mi mówi coś Feniks?
Dobra, kałasz, jedziemy z nimi dalej.
<laughs>
Jedziemy z nimi dalej.
<laughs>
Ty mówisz na Feniksie.
Ile fabryka dała?
<laughs>
<clears throat> Rapapapapapapapapa.
To ten sobie podbiera.
Dobra, ogień z nimi. Ogień z nimi, ile, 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 ile fabryka dała tutaj teraz. Jadymy.
Paki nie wzięliście.
Ty, a bomba? Właśnie.
Flash?
O.
To się to.
Tu gdzieś są. Na midzie.
Balkon śpi?
Jeszcze drugi.
Śpi? Filar?
Obity, obity, obity. Dobra, leży.
Wchodzimy na tubę, wchodzimy na tubę. Dobra, nice. Good half.
Nice, dobrze.
Jezu, Zepek, ty masz tysiąc sto godzin w C S i dali ci betę.
No ja właśnie nie rozumiem, dlaczego tak jest.
Gdzie, gdzie tam mieli patrzeć, wiesz, na, no
No widzisz?
Jeszcze
ten.
Widzisz, Sylo, to dla lepszego gracza, no.
Transfact, Trust Factor jest taki chujowy.
No mi nie dali, mi nie dali, no.
<laughs> Tak to jest.
Nie, to jest...
Eee.
Dobra, Sylo, pokaż teraz klasę.
Mi to zawsze. Kij w dupę.
Oprócz super smoków to no jest okej.
Jak no jest kozacki ten nowy C S.
Ja idę B.
Nie wiem, gdzie ja mam iść.
Bo grałem tylko.
Ja też nie wiem.
E, dobra, wjeżdżam tutaj e, na mida, na te baloniki spróbuję podejść i łazienki.
Gdzie ja mam iść?
Nie mam pojęcia.
To jest B.
Ja idę się pokręcić też, jak gówno w przeręblu.
To jest B, schodzę Feniksem do dołu. Drabinę robił, przy Feniksie są.
Chodź.
Jeden śpi. Jeszcze jeden tu jest. Dwóch tu jeszcze jest. Jeszcze jeden. Aj, dobra, wyciągnął mnie już.
Dwóch jest pod e, A. Jeden na
No, drabiną na górę wyszedł.
Jabol, uważaj.
Na balonach dwóch.
Dwóch balonów.
Jeden balon jest tam paka.
Aj, dostałem. Obity.
Dobra.
Jabol się strzela, zielony dostaje łeb.
Dwóch balony leżą.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Ostatni jest, ostatni balon.
Przy balonach.
Na dole, na dole.
Na dole.
Tu?
Przy kiblach.
O Jezu, ale tutaj kierownica była na początku.
To były pojedyncze strzały.
Ale później udało ci się ją wyciągnąć.
<laughs> Wolne dosyć.
Dobra, M cztery. Jadymy dalej, jadymy dalej, to ile fabryka dała.
Ja mam ochotę zraszować.
Łogień, łogień, łogień.
Uważaj zielone tutaj ze mną teraz na dole, bo oni mogą właśnie wbijać.
A. Jabol, czemu ty zmieniasz pozycję? <laughs> Super.
Long czysty na razie.
On jest wielopozycyjny po prostu.
Nudzi mu się w jednej.
Jakieś nejdy u nas. Nejdy A.
Eee, to będzie, to będzie szczur B.
Dobra, trzy nie żyje.
Jest jeden.
O, paka to jest chyba, tak?
Yy, nie, raczej.
Dwóch nie żyje. Śmignęli się. Jeden drugiego.
Leży jeden.
Jeszcze dwóch zostało.
Jeszcze jeden.
Przy wejściu. Leży.
Na głęboko jest.
Nie wiem, gdzie jest ostatni.
Plecy. Podejść, patrzeć.
Ale trzeba będzie popatrzeć. No i mamy tutaj, mamy kolejnego fraga. siedem trzy. siedem trzy. No i taki mecz mi się podoba, a nie jakieś miraże obsrane, gdzie goście grają taktykami.
<laughs> F F A, to jest to.
Za Polska.
Możemy się w dupce.
Tutaj to można grać. On powiedział później, później teraz gość.
Mhm.
<laughs> Sorry, teraz raz wbiegłem.
Dobra. Chyba się patrzę, bo...
Chodzi tam palak.
Który mi tu potuptał?
To ja, to ja.
I po co?
Bo ja tuptuś jestem. Mnie się fragów chce.
Jesteś plastuś, a nie tuptuś.
Też. To będzie bombsite A. B jest czysta.
Aha.
Nie!
I ja...
Na respie stoi i czeka na mnie.
<laughs>
Połamcie go za to.
Dobrze.
I to już.
O ty.
Zielony, nie wypal się.
Ojoj, dwóch tam jest. Od respa w stronę...
Cofnij jabol.
Myślałem, że na plecy.
Pytanie, czy słuchają, czy nie?
Dawać chłopaki, musicie.
Nie.
<clears throat>
Idzie.
Nice.
Będzie coś z tego czy nie? Trzech na jednego.
No, ja mam zero H P, więc trochę lipa może być. Uuu, jak surf.
No. <clears throat>
Sejwuję.
Co oni mieli w ogóle?
Dobrze.
Nie no, chyba fulla grali.
Pałaszki?
To gość na ostatnią gra. No, tak, tak. Jeszcze wyciągnął tam prawie kogoś, jakieś tam głowy poleciały, ale fraga nie było.
O!
No, prawie było.
M P
Ja bomb.
To...
siedem pode mną. <laughs>
Dobra, dawać ostatnio, panowie, chłopaki. Musimy, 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 musimy.
Dobra, zbiegam z powrotem na B S A.
No jest ostatni.
To kto, kto gdzie idzie teraz?
Just do it.
Ja idę B.
Ja kible idę dalej.
Myślę mi.
Nie będzie mnie gość na respie wbił.
Okej.
Skracam longa.
Oni na respie czekają na nas chyba i coś na longu się dzieje.
A W P jest na wejściu.
A, pewnie te.
O.
Mhm.
Żeś pokrócił, chłopie, aż się skrócili o łeb.
Leży bomba.
Leży drugi. O, leży trzeci. Nie leży, ale ma zero. Jest... No i A W P tu jeszcze jest, obici są.
Jezus, akurat na reloadzie.
O, zielony masz szansę, masz szansę. No była szansa, ale jeden, jeden siadł,
A obici.
Gdzie, gdzie?
więc nie jest źle. Przy balkonie.
Na balonach.
Przy balonach.
Który miał A W P?
Nie wiem.
Ten, który dalej gra.
Klaczuj, klaczuj, Pietrek. It's your time. <clears throat> A! Wyciągnął.
Czyli tamten miał A W P. <laughs>
Teraz co? Eko.
Gówno.
Czy ja mam siedem koła, jak chcecie.
Gówno. No to daj digla jakiegoś.
To rzuci digle.
Dzięki. Dobra, jadymy, jadymy z nimi teraz.
Po prostu nie raszujmy?
Zagrajmy jak oni.
Poczekajmy. Zagrajmy jak C T.
Ja spróbuję z diglem na longu podejść i sobie będę to grał.
To jest jakiś smoke.
Biały kible.
Kibel ci spalili?
Jedna głowa ściągnięta?
Jabol, weź się trochę wycofaj.
Nie no, czy można mieć normalne bronie w tej grze? Chłop Negevem grał, no, no nie da się z tym strzelać. piętnaście H P gościa wziąłem na placu zabaw, drugi jest. Wyciągasz gościa z digla, ładujesz mu łeb, a gość ma Negewa. No jasna dupa, no.
Grałem bez raszowania, jak rozumiem.
Long dwóch.
Tak, tak, tak.
Tak. Jeden jest balony. A W P balony.
Cofnę ci zielony stąd.
Raszowała.
Chodź zielony do tego, do A.
Long kibel jeden.
Aha, okej.
A.
Nawet nie wiem skąd, nie?
Podchodzą już side.
Ta.
Gościu obity.
O.
Kibel jeszcze jeden. Tu masz dwóch.
No to co, teraz gramy fulla i kończymy.
Za W P znowu. Gnój.
W dwóch tylko przeżyło, więc teraz fulla trzeba zagrać i skończyć. Eee... Dobra, pyk, pyk i gramy defensywnie teraz. Ja się też nie wystawiam.
<laughs> Defik.
Ja też zagram defensywnie, spokojnie. Nie ma co się chłopaki bać. <clears throat> Tylko że mnie tutaj dalej jakiś gość z Negevem nie wyciągnął. No i sobie będę siedział na overcu.
Jest palak na ten. Na kible.
Gdyby tu można było się zboostować i zobaczyć, nie? O Jezusie. Dwóch idealnie wystawionych nie trafiłem.
A W P.
No, wokół tej A W P będą grać.
Jest, podchodzą na kible. <laughs> Kible.
Śpi A W P?
Leży kibel.
Druga A W P śpi. <clears throat> I patrzę tutaj przed fontannami. No dwie A W P mają zgaszone, więc nie mogą tych awek grać wiecznie. Trzeci śpi, jest paka.
Jak sejwuję.
No mogę sejwować.
Się śmieję.
<laughs>
Plecy dostałem na longu, z Negevem gość jest.
<laughs>
Ten Negev to mnie w tym meczu prześladuje. Dobra, mamy to. G G.
Nice.
G G.
Więc udało się wygrać, udało się wygrać. Dzięki za gierkę, dzięki za to, że byliście do tego momentu. No i trzymajcie się do następnego.
Elo.
Nara!